No witam, witam. Dziś przyjrzymy się rozwojowi kariery włoskiej rewelacji z muzycznego szamba, jakim jest Eurowizja. Jedziemy! Na początek wyjątkowo coś niebieżącego, ale jeśli są tu jakieś miłośniczki, jacyś miłośnicy rasowego H C Punka, obadajcie epkę naszego rodzimego Backhand Slap. A nuż przypadnie wam do gustu, dostępne choćby na Spotify.
Come on! Open your minds! Raise your guns! We are back and left! Join us in hardcore! Brothers and sisters, raise up your fists! We are united in this shit!
A teraz już powrót do spraw bieżących. Zespół Falling in Reverse spotkał się na próbie, panowie zadali sobie fundamentalne pytanie, co gramy? Padła odpowiedź tak. I w ten oto sposób narodził się nowy singiel.
I actually battle my demons and shadows and swimming the deep in the creep in the shallows. I'm lost. Gotta admit that I'm living the life that I control the monster any longer that's inside. The pain and sorrow left us.
Żałuję, że ten hord jest tak nierówny i potrafi nagrywać jakieś miałkie głupoty, bo totalnie mają papiery na to, żeby znaleźć się w gronie moich najulubieńszych ulubieńców. Jeśli tęsknicie za klimatami blackgaze'owymi, rzućcie uchem na nówkę od włoskiego Falaise. Mnie na kolana nie powaliło, ale też nie powiem, żebym się męczył. Ot przyzwoita rzecz dla koneserek i koneserów. O wiele więcej niż przyzwoite jest za to nowe Raum Kingdom. Irlandzki postmetal z mocnymi amenrowymi vibami słuchało mi się świetnie. Polecam.
What have I done? Feeling so ashamed, ashamed, ashamed. Can you fight it?
Polecam też gorąco trzeci album Måneskin. Mam szczerą nadzieję, że skończą się te gadki o Eurowizji i zaczną się gadki o tym, że to jeden z najciekawszych i najświeższych młodych bandów na no, współczesnej rockowej scenie. Z wszystkich siedemnastu, tak aż siedemnastu kawałków na Rush, może przy dwóch, max trzech bym trochę kręcił nosem, a tak to większy hit goni mniejszy hit. Są typowo imprezowe rockowe bangery, są emocjonalne balladki, są wręcz kawałki pokazujące muzycznie ambitniejsze oblicze. Szczerze, potencjał tego zespołu jest ogromny i mega jestem ciekaw, co uda im się osiągnąć. Ja im życzę jak najlepiej.
Well, I don't know your secrets, I'm not visionary. Yeah, I don't know your story, but I like. Do you wanna, do you wanna on my mind, on my mind? Do you wanna, do you wanna all the time, all the time? Yeah, do you wanna, do you wanna on my mind, on my mind? On my mind, on my mind. You're wearing my old clothes, but you, you wear it better. Only thing that keeps us apart is seven thousand miles time zone. So fuck what I'm dreaming. Starting fires in seventeen. How are you sleeping at night? How do you close both your eyes? Living with We're gonna dance on gasoline.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.